Mateusz Kaniowski, razem ze mną człowiek, który sprzedał wszystkie swoje wartości, swój honor, szacunek i klasę i dołączył do Federacji Prime MMA. Żartuję.
Gdzie jest cios? Z tyłu?
A Adrian?
Adrian?
Udziela wywiadu.
Adrian C? Słuchaj, jest jak jest. Wszyscy artyści to prostytutki, ale ja artystą jestem honorowym. Ja jestem prostytutką freak fightową.
Z klasą?
Tak, z klasą.
Ekskluzywną.
Ekskluzywną.
Za duże pieniądze.
Myślę, że po takiej jest nie jeden by się chciał ślizgać. <laughs> Nie, dobra, weź.
Nie, nie, stary. To już jest w internecie. To jest material live. Fifi, ja rozumiem. Jak już udzieliłeś tego wywiadu czeskiemu, gdzie powiedziałeś, że właśnie w Prime byś nie zawalczył, ale jednak tu jesteś, to to wszystko jest tylko dlatego, dokończę.
Czeski kiedyś mnie na werdykt oszukał, a teraz mnie wbił gwoździa wywiadem.
A czeski to dobra morda, ale, co bardzo ważne, ty zdecydowałeś się na tą walkę, żeby w końcu wymierzyć sprawiedliwość Adrianowi?
Zdecydowałem się z trzech powodów. Po pierwsze, naprawdę chcę zawalczyć z ciosem, bo będę miał satysfakcję bijąc się z nim, bijąc go w twarz. To po pierwsze. Po drugie, na tym wywiadzie powiedziałem, że chyba, że i wymieniłem kwotę, prawda? Za walkę.
200 tysięcy?
Tak. Słuchajcie, ja nie mogę mówić o pieniądzach, nie mogę mówić, ile dostałem. Kwota była satysfakcjonująca w mojej głowie.
Czyli żeby usiąść w tym trójkątnym stole wystarczyło 200 tysięcy złotych?
No słuchaj, nie wiem, ile ty zarabiasz, ja żyję dość skromnie.
Nie no, Fifi, ja się śmieję, bo ty tak powiedziałeś, ale oczywiście jesteśmy na każdej gali Prime, na każdej gali robimy wywiady, a to jest jubileusz, więc zasługuje na wielkie gwiazdy.
I na wielkie pieniądze dla tych gwiazd. Nie no, słuchaj, na samym końcu powiedziałem, że każdy ma swoją cenę. Poniekąd jestem hipokrytą w tym wszystkim, co mówiłem. Tak, w jakiś sposób jestem. Inaczej, ja mógłbym mówić teraz, że freak fighty przez lata się stały mocno toksyczne i nie tylko Prime się stał, wiesz, taki patologiczny, ale Fame MMA czy Clout przez lata teraz, w sensie przez ten ostatni rok, jakby nie zmieniły, raczej mocno się zmieniły i są podobne do Prime'u. I mógłbym tak to argumentować i w jakiś sposób sobie to argumentowałem też w głowie, ale trzecia rzecz jest taka, że koniec końców robię to...
Akurat za nami jest, przepraszam, ekran i pierwsze co usiadł Alan, to szachta w niego rzucił jakąś butelką czy czymś.
No jakby wiesz, sportowe waleczki, 5 posiłków dziennie, kulturka. No, czy sprzedałem ideały, dobra, to jakby każdy sobie to rozkmini po swojemu.
Nie no, stary, ja się brechtam przecież, ty chyba dobrze o tym wiesz.
Wiem, ale czasami, wiesz, mam taki smutek, swój wewnętrzną melancholię, że może...
Chłop cierpi jak młody Werter za swoje decyzje. Taka prawda.
Chciałem coś powiedzieć wierteł i zrymować to, jak to syn młynarza z kałachem a propos tej wiertary i ojca, ale dam sobie już spokój.
Ale Adrian by ci mógł wymierzyć sprawiedliwość za te słowa, więc się pilnuj, gościu.
Za jakie słowa?
No jakbyś tak powiedział do niego.
Myślę, że Adrian jest ostatni.
Adrian.
Adrian C?
Adrian C. to się kłócił z Czarkiem Oleksiejczukiem. Ty co najwyżej możesz się kłócić z Adrianem Ciosem, a on do Czarka Oleksiejczuka, mistrza Fenu, tak wyszedł. Stary, nie bał się go.
Tylko widzisz, ja jestem, no jaki jest sens brania takich walk? Chyba że po prostu nie chciał, żeby było nudno na konferencji. Ale myślę, że Oleksiejczuk rozkminiał też tą bekę i tak dalej z tego ciosa, bo miałem wrażenie, że gotował się trochę w sobie, ale tak machał na to ręką, że na co to się gotować.
A obrażał go Adrian?
Dyskredytował go, lekceważąco się wypowiadał na temat jego skilli, ale ja nie zrozumiałem też za bardzo, co on chciał się z nim założyć, o co, że z jedną ręką, jak go nie znokautuje, nie, bez jednej ręki, że jak go nie znokautuje, to wtedy cios dostanie pieniądze, a jak cios przegra, to wtedy Oleksiejczuk dostanie, nie wiem, pokrętną logikę.
A Adrian miałby szansę z Cezarym?
Pewne. A tutaj masz FIFA. Myślę, że jakby wybrał poziom początkujący Czarek Oleksiejczuk, a top player by wziął cios, myślę, że fajnie by sobie wygrali, można by było oglądać to. A, pytasz o MMA, ale ja jestem głupi.
Oj, oj, oj.
To tym bardziej, jakby, nie wiadomo, kurczę. Adrian ma wybitne umiejętności.
Walczycie w boksie na małe rękawice, co kompletnie zabiera mojego możliwości w moim odczuciu, bo przecież Adrian zawsze przewracał i bił, tak jak Marcina Najmana czy Pawła Jóźwiaka.
Ale Adrian Cios ostatnio przez ostatnie pół roku mówił, że szkolił swoje umiejętności boksersko-stójkowe, więc jestem idealnym, wiesz, gościem, na którego plecach może się wybić, wiesz. Lata temu Ferrari to zrobił, uważam, bo jak mieliśmy walkę z Ferrarim, to Ferrari wygrywając ze mną, tak trochę pierwszy raz zabustował serio wśród publiczności i stał się taki na maksa popularny, bo nie dość, że jeszcze wtedy tą przemowę dał na konferencji, wiesz, że jestem władca piekieł, to było na walce ze mną.
A potem Adrian też to zrobił.
Tak, to był no, bardzo nieudany remake tego.
Jak nieudany. Ja do tej pory lubię sobie to odpalić, stary.
Nie. To było trochę jak porównanie, nie wiem, umiejętności aktorskich Willa Smitha z, nie wiem, z Jackiem Murańskim. Dla mnie.
Chłop właśnie wszedł do świata, o którym nie ma pojęcia.
Załatwia sobie walki, nie? Załatwia sobie walki. No ale a propos, właśnie wracam do tego, że no wiesz, ma szansę, tak jak Ferrari, jego król swego czasu trochę się wybił na tej walce ze mną. Tak teraz Adrian ma szansę. A szansa zawsze jest.
Tutaj niektóre osoby mają mieć po kilka pojedynków. Gdybyś miał toczyć dwa pojedynki na tej gali, to jeszcze kogo byś wziął po Adrianie?
Kogo bym wziął po Adrianie? Z tej karty? Chyba nikogo, bo tam jest dużo, dużo, dużo lepsze są osoby ode mnie, jeżeli chodzi o warunki fizyczne, ale no nie wiem, mógłbym zawalczyć z 7 markami Jówko. <laughs> Zobaczyłbyś taką walkę?
Bardzo chętnie, ale widzę właśnie Mariannę Schreiber, która wygłasza przemowę.
Jest dla ciebie Marianna atrakcyjną kobietą?
Oczywiście, że tak, jest moją rówieśniczką, a ty?
Czy jestem dla ciebie?
Co sądzisz? Jesteś dla mnie atrakcyjną kobietą?
Tak. Jest atrakcyjną kobietą.
Czyli wziąłbyś ją na rywalkę.
Zależy w jakiej formule.
Rozumiem.
Brazilian Jiu-Jitsu?
Ale nie, Marianna jest dla ciebie spoko?
Na początku mnie bardzo mocno na...
A patrz, Szachta się bije z Alanem, oni są mocni. Szachta, ja bardzo lubię. O, teraz Alan polał Szachtę i Szachta już nie odpuści. Powiem ci, że rozmawianie z Szachtą to jest dla mnie taki powrót do przeszłości mojego życia.
To znaczy? Że nie wiem.
Jak widzę się z Szachtą, to mam, ja mu to mówiłem ostatnio, ja mam przed oczami tak, jak miałem 15 lat i latałem po podwórku.
I Szachta był wtedy takim hersztem podwórkowym.
Nie, Szachta był jednym właśnie z tych ziomków, tylko że no, o, znowu go oblał i znowu.
Ale on chyba jest całkiem w porządku, nie? Taki nasz...
Tak, tak jest.
Jak gdzieś takie sprawia wrażenie.
Ale tam jest taka psychologia mądrości ulicznej.
Jest po tak zwanym Harvardzie ulicznym, tak?
I świetnie mu to wychodzi.
Ma tytuł doktora nauk ścisłych z gitologii, tak?
Nauk ścisłych. Ale Szachta jest w porządku.
<laughs> Fajnie, że to dodałeś.
No na wszelki wypadek.
Tak, ja też uważam, że Szachta jest w porządku. No. Ale widziałem, że dzisiaj poruszenie wywołała moja teza a propos tego, że Natan Marcoń potrafi być błyskotliwy. To jest ciekawe.
A gdzie tak powiedziałeś?
Kto to gada?
Konfidentka, konfidentka, krzyczy Daniel Magik,
Pierdolę, ale on jest przygłupem. To jest właśnie już takie tu środowisko w Prime, którego, wiesz, ciężko mi zdzierżyć.
które chciałeś reprezentować. Jesteś z nim z kolegą po fachu.
Jesteśmy... Słuchaj, ja dzisiaj nagrywałem TikToka z Nel a propos naszej nowej muzyki. Polecam. I ja do niej mówię, słuchaj, Nelly, idę do pracy. <laughs> Wziąłem torbę. Ona mówi, jakiej pracy? Mówię, idę się wyzywać z ciosem, z Magicalem, wiesz, jakby idę panią Gosię przywitać.
Czyli ty nie lubisz Daniela.
Kurwa nie, no to już to są takie odmęty internetu, które...
Nie promuje wartości rodzinnych?
A w sumie w dobie tego, że mamy niż demograficzny i w ogóle wszystko idzie... Dobra, powiem to jak Takefun, wszystko idzie w stronę lewactwa, to taki, wiesz, Magical jest prorodzinny, konserwatywny, jednak ma tam jakieś swoje, wiesz, zasady. Ma zasady.
I one ci się podobają.
Tego nie powiedziałem, ale z każdego można pozytywny, wiesz, pozytywne plusiki. O, pozytywne plusiki to chyba złe słowo. Można pozytywne sajdy wyciągnąć, nawet z ciebie.
Kończymy. Bardzo dziękuję, Filipek.
Pozdrawiam widzów, sprzedałem się jak oki.